Wędrówka po uczuciach. Wśród zgliszcz i dramatów zgaszone barwy z życia i mocno zachwiana przeszłość niepokojącego bytu, huśtawka między życiem a śmiercią. Wyraźnie dała znać o sobie. Rzeczywistość spojrzała prosto w oczy i nie byłam w stanie ciężarem pragnienia unieść całego świata. Śmiała subtelność odczuwania karmiła prawdą, że odeszłam od siebie na pewien czas.